Najnowsza klasa C weszła do produkcji 2 lata temu. I co? I nadal zachwyca swoim wyglądem. Niesamowicie prezentuje się sedan, jak i kombi. Teraz do tej fantastycznie wyglądającej rodzinki doszła najnowsza przepiękna C-klasa Coupe. Czy jeździ tak dobrze, jak wygląda? Sprawdźmy to.
Coś niesamowitego, to jest... Zaczynamy.
W marcu 2015 roku Mercedes C zajął trzecie miejsce w plebiscycie na Europejski Samochód Roku. 2 kwietnia 2015 roku w Nowym Jorku Mercedes C zdobył tytuł Światowego Samochodu Roku 2015. To wystarczająco dużo, by potwierdzić ogólny zachwyt nad tym modelem. C-klasa Coupe została pokazana na zeszłorocznych targach we Frankfurcie i od razu oszołomiła. Złośliwi twierdzą, że trudno ją odróżnić od S-klasy Coupe, ale czy to źle? To chyba najlepszy wzór z możliwych dla Mercedesa. Wnętrze C-klasy Coupe jest o wiele bardziej podobne do sedana. Oczywiście jeśli spojrzycie za siebie, zobaczycie dwa klaustrofobiczne fotele schowane za małymi okienkami. Jednak wnętrze doświetla opcjonalny szklany dach, który można nawet uchylić. Ale źle to wygląda z zewnątrz. W kokpicie jest wszystko, co potrzebne. Elektrycznie sterowane fotele z wentylacją i podgrzewaniem, nawigacja, nastrojowe oświetlenie ambiente, system audio Burmester, skórzane wykończenie oraz drewnopodobne wstawki. Ręce możecie oprzeć na mięsistej, grubej, sportowej kierownicy, a za nią zobaczycie czytelne zegary. Wszystko się zgadza. Oczywiście nie tylko liczy się tu nadwozie i wnętrze, trzeba zajrzeć też pod maskę. Ten egzemplarz jest oznaczony ciągiem znaków C250, co oznacza, że pod maską znajduje się benzynowy silnik czterocylindrowy dwulitrowy o mocy 211 koni mechanicznych. Silnik sprzężony jest z automatyczną 7-stopniową skrzynią biegów z łopatkami za kierownicą. Oprócz tej jednostki gama silników w klasie coupe jest bardzo bogata. Silniki benzynowe to C180 156 koni, C200 184 konie, C250 211 koni, C300 238 koni oraz najbardziej hardkorowy 4-litrowy V8 Biturbo w AMG C63 476 oraz C63S 510 koni mechanicznych. Są jeszcze dwa silniki wysokoprężne, ale zupełnie nie pasują do tego samochodu. Są to C220D 170 koni oraz C250D 204 konie mechaniczne.
Podczas jazdy nie musicie być skazani na twarde zawieszenie, wyraźnie surowo pracujący pedał gazu i skrzynię biegów z ADHD. Na tunelu środkowym jest przycisk Agility Control, dzięki któremu zmieniacie charakterystykę pracy układu napędowego ze sportowej na komfortową. Comfort and Happiness. Bagażnik? Jest, ale wciąż zastanawiam się, czy na pewno będzie to Was interesować. W końcu to coupe. Nie skupialiśmy się nawet na komforcie siedzenia na tylnych fotelach, ale okej. Czysto pro forma. Bagażnik ma pojemność 400 litrów. Otwór bagażowy nie jest zbyt duży i ma dość wysoki próg załadunkowy, zatem nie przewieziecie nim szafy do dużego pokoju, ale kogo to obchodzi?
Prędkość maksymalna posłusznie i tradycyjnie jak najbardziej ograniczona do 250 km na godzinę. Do setki przyspieszamy w 6,8 sekundy, jednakże to przyspieszanie nie nazwałbym jakimś mega inwazyjnym. Tutaj przyspieszaniu nie towarzyszą wrzaski, jakieś wulgaryzmy nadchodzące z wydechu. To po prostu jest zwiększanie prędkości. Czegoś mi tutaj brakuje, bo samochód jest dynamiczny, jednakowoż no, nie ma tego czegoś. No, być może po prostu chodzi o tą wersję silnikową, bo po prostu ten samochód nie jeździ tak dobrze, nie jeździ tak dynamicznie, jak wygląda, bo wygląda mega. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że są tutaj inne wersje silnikowe, jednakowoż chodzi mi o to, że w samochodzie, który tak wygląda, po prostu nie powinno tych słabych silników być. No takie jest moje zdanie, natomiast to oczywiście nie zmienia faktu, że bardzo, bardzo mi się ten samochód podoba. Napęd jest tutaj oczywiście przekazywany na tylną oś i to bardzo mi się podoba, to jest bardzo ok. Co do układu kierowniczego, jego działanie jest precyzyjne, zdecydowanie jest to układ bezpośredni. Czujemy koła, czujemy jakieś takie zespolenie z tym samochodem. Można zmieniać charakterystykę jego pracy za pomocą przycisku do zmiany charakterystyki układu napędowego. W trybie komfortowym ten układ kierowniczy maksymalnie nas odciąża, w trybie sportowym każe mieć się na baczność.
No. Na brak komfortu wpływają tutaj z pewnością bardzo duże aluminiowe felgi w połączeniu z niskoprofilowymi oponami. Jednakże no nie należy zapominać, że swoje trzy grosze dorzucił tutaj również układ jezdny, usportowiony układ jezdny, usztywniony układ jezdny, który sprawia, że przejazd przez nawet delikatnie zapadnięte studzienki jest już dla nas odczuwalny, jak gdybyśmy przejechali przez naprawdę dużą dziurę. I mamy takie wrażenie, że gdybyśmy w końcu trafili na taką prawdziwą, pospolitą wyrwę polską, to po prostu urwałoby nam koło. W trybie komfortowym auto to zamienia się w łódkę na spokojnym morzu. Na zakrętach, pomimo niskiego osadzenia całej bryły, auto wychyla się na boki, stara się pochylić. No nie jest to jakieś bardzo nachalne, ale z pewnością zauważalne. Łapię się w ogóle na tym, że co moment i tak odruchowo sięgam do łopatek za kierownicą, żeby te biegi zmieniać. Skrzynia biegów pracuje zauważalnie lepiej niż w większości Mercedesów, które do tej pory testowałem. Być może Mercedes coś zmienił w sterownikach, bądź nie i po prostu mi się tak wydaje. Dlaczego sięgam do tych łopatek za kierownicą? Ponieważ skrzynia jednak jakoś dość ospale reaguje na kickdown.
Czekam na wersję AMG, bo mocarny, wulgarny silnik strzelający z wydechu w połączeniu ze stylistyką klasy C Coupe zmiecie rywali. Takie moje zdanie. Zobaczmy, jak będzie.